O wyjściach. Szydła z worka też. Zatonęłam w pracy. Niepostrzeżenie tak właśnie zaczęłam nazywać warsztaty. Trochę dlatego, że potrzebowałam argumentu, żeby te moje irracjonalne wyjścia wyjaśnić mężowi. Jak ma poczuć samotność rodzicielstwa facet z korpokarierą, która jest ważniejsza, no a za co kredyt spłacimy, tak, niż jakieś tam pieluchy. Jestem samotna w roli rodzica. No nie było argumentem. Przecież na zewnątrz wszystko idealne. Psia psiółki na placu zabaw, kumpele po fachu, mąż z kratą na brzuchu i dobrą pensją, który wraca po pracy do domu, żeby przytulić rodzinkę, zanim padnie wykończony po treningu. Zdrowe, piękne dzieci. No czego ty, kobieto, jeszcze chcesz? Ano chyba za dużo. W relacjach szczerości, w finansach dzikiej niezależności, a w związku równowagi. W macierzyństwie odrobiny czasu dla siebie. Oplotki kiełkowały jako niby praca. Miały być moją bezpieczną przystanią. Stały się też no niby zarobkiem. Z jednej strony nie mogłam uwierzyć, że ktoś mógłby w ogóle płacić za te warsztaty jak za inną usługę. Akurat z wystawieniem sześciocyfrowej faktury na usługi architektury no nie miałam najmniejszego problemu, ale na to mam szufladę dyplomów. Z drugiej strony czułam nieporównywalnie większą wartość w tym, co aktualnie robiłam. Jak to w ogóle wycenić? Jak wycenić to O, które symbolizowało dla mnie mistyczny kobiecy krąg wsparcia? Jak przykleić metkę do tego darcia pierza dwa zero? A co jeżeli cena wykluczy te, które najbardziej takich spotkań potrzebują? Rozedrgane kręgi w naszym oplotkowym logo chyba celnie ilustrują ten natłok myśli, które krążą, czasem nałożone na siebie, czasem rozbiegane we wszystkie strony. Kiedyś logo było jednym grubym czarnym okręgiem, <laughs> ale z czasem zobaczyłam, jak wiele warstw kryje to małe kółko. Motek, rondo, krąg, horety. Mężowi mówiłam, że idę do pracy. Chciałam komunikować się jego językiem. Jest tego kasa, więc można poświęcić na to czas. Wiem, brzmi brutalnie. <laughs> Teraz jednak widzę, że jego brutalność była po prostu realizmem. Okradałam ze wspólnego czasu rodzinę, jego rozumowanie. A to było uzasadnione tylko w przypadku zarobkowej pracy. No chyba trochę rozumiałam ten jego tok myślenia. Podczas kolejnych samotnych wieczorów za choinkę nie wróciłabym do domu, <laughs> by się przyznać do porażki. Wcinałam więc marchewkowe i promowałam kolejne warsztaty, pisząc nowe posty na komórce. Coś we mnie pękło.
Wiedziałam, że tak dalej się po prostu nie da. Żebym mogła się zająć oplotkami na poważnie, ten element finansowy musi zagrać. O, przyszła. <laughs> Byłam trochę poirytowana, bo właśnie zaczęłam szukać szkoleń z biznesu online. Ci czarodzieje obiecują koniec zamieniania czasu na pieniądze i nie wiem, jak to działa, ale tego mi <laughs> właśnie było wtedy trzeba. Oderwałam się więc od nowego postanowienia, ale zanotowałam w głowie i w telefonie, żeby sprawdzić, jakiego budżetu potrzebuję na inwestycje w naukę tego całego biznesu online. Byłam już w innym toku myślowym. Trochę na siłę przestawiłam się znowu na tryb niespiesznego dawania. Nie mogłam się zebrać w sobie, no ale zaczęłam. Ze, ze sztucznym takim uśmiechem, maską. Potem ten uśmiech stał się mocno autentyczny. Był nawet moment, kiedy mogłam go komfortowo zdjąć i po prostu być sobą, z całą paletą uczuć, pozwalając sobie nie tylko na te pozytywne, bezpieczne, akceptowalne, ale również na szczere, trudne emocje. I tak już zostało do końca. Podczas tego spotkania zrozumiałam, że krótkie es em esy nie do końca są o warsztatowej nieobecności. O rety, pani ciągle tu jest? Jej, trochę miałam nadzieję, że nie. Przepraszam. I wybuchła płaczem. Okazało się, że pokłóciła się z mężem. Zapomniał, że wyjątkowo tego dnia ona wychodzi. Powiedział, że nie zajmie się dzieckiem. Bo tak, bo to babskie zda- zadanie, te dzieci. I ona została w rozkroku pomiędzy zabrać dziecko na warsztat i nie zrobić nic, a zostać w domu i spróbować w innym terminie. Może mąż będzie miał lepszy dzień i się zgodzi. Kiedy już napisała es em esa, dowiedział się, że zapłaciła całe pięćdziesiąt złotych za ten mój warsztat i kazał iść, bo przepadnie, a szkoda by było. Dla mnie to było katarzis. Kobieta, której nie znałam w ogóle, nagle zwierzyła się z długich, długich lat w poczuciu, że źle wybrała. Chciała dziecka, ale partner nie bardzo. Macierzyństwo było jej karą za zwycięstwo. Moje problemy nagle stały się takie maleńkie. A postrzeganie rzeczywistości znów zrobiło potrójne warsztatowe salto. Moje rozumienie słowa oplotki nabrało totalnie innego znaczenia. Jeszcze tego nie wiedziałam, ale teraz wiem, że tego wieczora podczas tego warsztatu zrozumiałam, że oplotki to moja osobista misja. Gdyby było nas więcej, to nie tylko ja wkładałabym tej kobiecie do głowy, że zasługuje, jak każda z nas, na ciepło, miłość, wsparcie i choćby moment dla siebie.
Pewnie pozostałe szydełkomaniaczki skutecznie wlałyby w nią nie tylko moc szczerej rozmowy ze sobą samą, ale też motywację do rozmowy z partnerem. Wiem, no świat nie zmienia się na lepsze tylko dlatego, że nagle tego bardzo chcemy. Ludzie też tak szybko się nie zmieniają, ale już wewnętrzna siła, przekonanie, że da się inaczej, daje nam paliwo do konsekwentnych działań, zmian i pełnych zrozumienia trudnych rozmów z innymi. A one już zmieniają bardzo wiele. Czasem wystarczy usłyszeć od zupełnie obcych osób: wiesz, należy ci się czasem odpoczynek od obowiązków, może spróbuj po prostu podzielić się z nimi, z partnerem. Czasem to wystarczy, żeby drgnęło coś, co wydawało się wykute w skale na zawsze. Obie potrzebowałyśmy tej rozmowy. Na zewnątrz nie zmieniła nic. No, może powstała nieskończona szydełkowa pufka do dziecięcego pokoju. W środku dała jednak siłę nie z tej ziemi. I ciągle daje. Najbardziej wtedy, gdy debet na firmowym koncie każe ograniczać szalone inwestycje w oplotkowe warsztatowanie. Wierzyłam, że ktoś pomoże mi to ułożyć w model biznesowy. Wartość tych spotkań jest większa niż cokolwiek, za co jesteśmy w stanie zapłacić pieniędzmi. Postanowiłam więc. <laughs> Będzie mnie stać na to, żeby takie spotkania organizować masowo. Jeszcze nie wiedziałam jak, gdzie, kiedy, za ile, z kim, w ogóle w jaki sposób. O Jezu, tak było tak dużo. Ale wiedziałam po co. Wiedziałam dlaczego. A to już coś. Kolejna wyraźna analogia do oplotkowego symbolu <laughs> tego o, moneta, czyli pieniądz, czyli taki okrągły twór jak o. <laughs> Wypadła z portfela, kiedy rozliczałam się na koniec warsztatu za nasze kawę. <laughs> Tak, w tych pięćdziesięciu złotych opłaty za warsztat była jeszcze kawa i ciacho. Biznes na minusie, ale no nie potrafiłam wtedy inaczej. No i pokulała się pod ladę. Kolejna piątka, którą dokładałam zamiast zarabiać. Wierzyłam ślepo, że w końcu wymyślę model, który pozwoli na generowanie przychodów w inny sposób niż obowiązkowe kasowanie za spotkania. Bo inaczej to mogę pożegnać się z tą magią. No była presja, była więc i motywacja do rozwoju. Kiedy warsztatowałam, rozmyślałam o warsztatach.
Nawet kiedy nie warsztatowałam i tak o nich rozmyślałam. Ciałem na placu zabaw, ale duchem z kreatywnymi duszami, zanurzona w pochłaniających bez reszty dyskusjach. Nie, bynajmniej nie o wyższości marchewki surowej nad gotowaną, mimo że wprowadzałam do diety drugiego dziecka pierwsze stałe pokarmy. <laughs> Plac zabaw męczył mnie coraz bardziej. Może to i lepiej, bo siedziałam z dzieciakami i gmerałam w piasku zamiast dyskutować z innymi rodzicami. No tutaj jeszcze się czegoś można było dowiedzieć, ale albo nianiami w porze dziennej to, <laughs> no to była raczej norma. O pierdołach. No, one czasem chyba miały dosyć dzieciaków bardziej niż niektórzy rodzice, więc te rozmowy to był jakiś dramat. Coraz śmielej odważałam się na prawdę. Zamiast ściemy, że przepiękne spodenki moich dzieci to wyszperany na Instagramie niszowy handmade z organicznej bawełny, mówiłam szczerze, że to lumpek z naszej ulicy, bo nie znoszę galerii handlowych, a Insta szperanko zamieniłam na pracę przed komputerem w czasie drzemek. Czasem nawet, <laughs> o zgrozo, mówiłam wprost, że wolę tę stówkę zainwestować w reklamę na Facebooku i promować warsztaty, <laughs> zamiast wydać ją na nowe ciuszki, z których i tak dzieci wyrosną za chwilę. Coraz częściej przepraszałam się z różem dla dziewczynki i błękitem dla chłopczyka, kosztem <laughs> jakiegoś bólu wizualnego, ale też dla spokoju ducha i odhaczonej choćby jednej powinności z listy obowiązków matki Polki. Zwłaszcza kiedy prezenty od rodzinki trafiały na dziecięce półeczki jako pakiet ubraniowego must have. Ach, co za finansowo-mentalna ulga na kilka miesięcy do przodu te ubranka. Myślałam, że dorośli z placu zabaw będą mnie lubić coraz mniej. Ale kiedy nie miałam już siły i ochoty i w ogóle czasu na pozy supermatki, one też były jakieś takie bardziej trójwymiarowe. Nagle miałyśmy o czym gadać. Okazywało się, że czujemy, działamy, <laughs> nawet odpuszczamy sobie to udawanie dokładnie tak samo. Zaczęłyśmy ze sobą rozmawiać. Tak naprawdę. Zabawki zbierałam z domowej podłogi tylko przed przyjściem Jacka z pracy i to tylko w te dni, kiedy nie było warsztatów. Ot tak, żeby zjeść sobie obiad wspólnie we względnym wizualnym komforcie. Zazwyczaj przed takim obiadem było tylko jedno mycie podłogi zamiast czterech dziennie, tak jak kiedyś. Zauważyłam, że im mniej od siebie wymagam, tym więcej miejsca pozostaje dla niego. Zaskakiwał pizzą, czasem jajecznicą. <laughs> Z czasem prawdziwe dwudaniowe obiady zaczęły pojawiać się na naszym stole. I to zero mojej pomocy, zero mrożonki. <laughs> Czasem wpadałam z warsztatu i odkrywałam posprzątaną łazienkę i umytą podłogę. Ach.
Kolejny warsztat. Przyszły wszystkie. <laughs> No, rekord jakiś. Nawet ta rezerwowa, szósta osoba. No, przeprosiłam. To niespodziewany szok, bo jest nas więcej niż zakładałam. Wybaczyły. Stwierdziły, że kameralnie może być i w szóstkę, jak się sprężymy. Choć starałam się, żeby maksymalnie było pięć uczestniczek, to zdarzały się też liczniejsze grupy. Jedna z kobiet to psycholożka. Dowiedziałam się potem. Było nas więcej, więc strach, że nie udźwignę ciężaru rozmowy. Dzięki niej było jednak lekko. Przyciskała pytaniem, kiedy czułyśmy, że można. Zmieniała temat na jakiś strasznie trudny słupek, kiedy czuła, że schodzimy za głęboko. Z gracją domykała trudne zwierzenia. W głowie diagnozowała i z wachlarza narzędzi wybierała skuteczny, pomocny gest lub słowo. Na ten trudniejszy czas po gwałtownym rozdrapaniu wewnętrznego strupa. Tak to odbierałam i podziwiałam, szczerze zazdroszcząc takich umiejętności. Plasterkowała traumę i lała hojnie wodę utlenioną zrozumienia na najdrobniejsze zadrapania naszej trudnej kultury, idealnej matki Polki. Uczyłam się, chłonęłam. Coraz więcej rozumiałam. Później długo rozmawiałyśmy same. Kiedy szydełkowe maty do jogi wybiegały <laughs> z rozgadanymi nowymi przyjaciółkami, skutecznie narażałam się na fochy męża. Wiem, że było warto. Zostałyśmy w tej knajpce jeszcze na kolację. Uświadomiła mi, jaką robię robotę. <laughs> To akurat już wiedziałam, ale też jak ważne jest, żebym miała świadomość, jak pomóc sobie. Niby to podskórnie czułam, ale nazwać nie potrafiłam. Ona to wiedziała. Wiedziała wszystko. <laughs> Widziała wszystko, jakbym była przezroczysta. Chłonęłam zwierzenia o przemocowych mężach, oceniających teściowych, matkach, które nie ostrzegły, że będzie tak ciężko w ciąży, przy porodzie, w macierzyństwie. Podczas warsztatów mówiłyśmy o bezsilności wobec społeczeństwa, które pudruje trudy poporodowej deprechy, nazywając smuteczkiem. To jeszcze pół biedy. Albo fanaberią. No, za moich czasów nie było czasu na takie rozczulanie. Wracałam do domu z plasterkiem głębokiego oddychania i racjonalizacją na poziomie powiedziała, że potrzebowała tej rozmowy jak pustynia wody. Zrobiłam, co mogłam. Pomogłam. Więcej nic nie zrobię. Hmm. A potem śniły mi się te twarze, sceny, brak happy endów po nocach. Nie umiałam sobie z tym poradzić. W trakcie tej rozmowy poczułam, jak podczas warsztatu. To ja poczułam się tak, jakbym była podczas warsztatu.
Wylałam z siebie morze obaw, trudności, wątpliwości, strachu, poczucia, że nie wiem, czy to udźwignę. Ale ona dała mi narzędzia do pozbycia się koszmarów z tymi kobietami w rolach głównych. Powiedziała, że po prostu podziwia. Pokazała, jak uwolnić kumulujące się trudności. Po latach przyjaciółka powiedziała mi, że to świadoma praca z przekonaniami. Z ust psycholożki z latami praktyki uwolniło. Nie tylko narzędzia, których mnie nauczyła, ale jej szczery podziw do tego, co robię. To chyba nawet bardziej. Teraz wiem, że ona wiedziała, jak tego potrzebuję. I tak po prostu, bezinteresownie mi to dała. Jestem jej wdzięczna. Jeszcze mała myśl, którą złapałam, odprowadzając wzrokiem uczestniczki tego szydełkowego warsztatu, wymieniające się adresami poznańskich yoga house'ów. Przecież one miały rację. Szydełkowanie, jak każde rękodzieło, to magia zaklęta w powtarzalnych ruchach dłoni i miarowych oddechach. Joga umysłu. Dałam sobie prawo korzystania z tego daru bez granic. Już nie miałam wyrzutu sumienia, kiedy po prostu dziergałam, zamiast promować kolejny warsztat albo dłubać stronę W W W. Wiedziałam, że jestem najważniejszym zasobem swojej firmy. Skoro auto bez przeglądu i wymiany oleju nie daje rady, ja też potrzebuję rutynowego serwisu. Coś, co wcześniej robiłam intuicyjnie, kiedy było mi za ciężko, teraz robiłam z pełną świadomością. Już nie miałam wyrzutów sumienia, kiedy po prostu dziergałam zamiast promować jakiś warsztat albo dłubać stronę W W W. Wiedziałam, że jestem najważniejszym zasobem swojej firmy. Skoro auto bez przeglądu i wymiany oleju nie daje rady, ja też potrzebuję rutynowego serwisu. Coś, co wcześniej robiłam intuicyjnie, kiedy było mi za ciężko, teraz robiłam z pełną świadomością, żeby naładować wyczerpujące się baterie. Z tego warsztatu wróciłam do śpiącego domu. Nie byłam głodna, bo wrażenia zamroziły burczenie, ale zapach spaghetti Jacka skutecznie przypomniał mi o potrzebie solidnych kalorii. Na talerzu, jeszcze ciepłe. Jacek właśnie kończył wkładać gary do zmywarki i przecierał stół. Poczekał z kolacją, żebyśmy zjedli wyjątkowo, razem. Bezcenne.
<laughs> Musi być równowaga. No musi. Tamten warsztat, bo było na nim sześć osób, no to teraz będzie klapa. Mur beton. Znowu dwie zapisane osoby. Znam swoje statystyki. Będzie pewnie jedna. Max. Ale mimo nęcącego ciepełka lipcowego placu zabaw, kiedy Jacek ogarniał dzieciaki, a ja tak bardzo chciałam do nich dołączyć, pojechałam warsztatować. Przynajmniej parking w pierwszej rundce. Wszyscy nad jeziorami. Pusto na śródce. Coraz częściej poznańska turystyczna wizytówka była moją miejscówką warsztatową. Lemoniadka bez walki o stolik ma lepszy smak. Zdecydowanie. Dziergałyśmy, ale widzę, że uczyć nie trzeba było. Ona wpadła na rozmowę. Niby odhaczałam w głowie kolejne punkty scenariusza warsztatu, ale czułam, że skończymy grubo przed czasem. Pozwalałam sobie na zwierzenia. Chyba ciut nawet za głębokie. Podziwiałam bezbrzeżnie. Marzyłam o trzecim, ale w dobie dosyć częstych fochów mężową, <laughs> o mężową opiekę nad parką zakopałam to marzenie głęboko, niebezpiecznie głęboko w środku. Ona to miała. Trójkę dzieci i wspierającego męża. Przedziwna egzotyka. Taki partner, którego się kocha na co dzień, w prawdziwej relacji. To się czuło. Nieudawane, między nami jest dobrze. Trójka dzieci to pestka. Teraz wiem, że to prawda. Jej jedynie brakowało w tym wszystkim siebie. Szukała swojego miejsca po macierzyństwie. Nie chciała wracać do znajomej przeszłości. Chciała wyzwania, pogoni, redefinicji. Głośno myślała i celnie pytała. Da się na tym zarobić? Wracałam do domu z cenną refleksją. Oplotki to szydełko dla wnętrz. Hmm. Czy projektując logo już podświadomie wiedziałam, że sama nie dam rady? O, plotki. Plotki przy oplataniu. Czy już wtedy wiedziałam, że będzie nas więcej? Hmm. Jednym słowem, wspólne dzierganie dało nowe wzory. A dokładniej, każda z nas niby dzierga własną rzeczywistość, niby tę samą, ale taką różną. Może dałoby się dziergać ją wspólnie. Zawiłość. Jak nauczyć się korzystać z tych samych wzorów, żebyśmy nie musiały wymyślać ich ciągle na nowo? A może to nie kwestia wzoru? Może chodzi o to, z kim dziergam?